Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels.
Witam się z Wami w pierwszym vlogmasie na moim kanale. Słuchajcie, tak mi się zawsze marzyło. Zawsze sobie oglądałam na YouTubie, jak wszystkie dziewczyny nagrywają sobie te vlogmasy i zawsze tak mi się marzyło, żeby kiedyś nagrać swojego vlogmasa i po prostu tak się cieszę, słuchajcie. Oficjalnie będę się starała w tym roku nagrywać vlogmasy. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Zaplanowałam sobie sama ze sobą, że będę wstawiała te vlogmasy co drugi dzień. Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zamówiłam sobie też w tym roku kalendarz od Andziaks, od Twinkie Candle i będziemy go sobie razem otwierali. Oprócz tego zamówiłam sobie jeszcze kalendarz z Linda z czekoladkami, także będzie coś na słodko i też troszeczkę świeczek i kosmetyków. Plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy z Adamem do Warszawy. Mamy tam kilka rzeczy do ogarnięcia, plus chcemy zobaczyć świąteczne ozdoby, więc musimy jechać do Flora Pointu. Widziałam, że tam już jest pełno tych świątecznych wystaw, są świąteczne ozdoby, także mam nadzieję, że coś wróci z nami do domu. I słuchajcie, jak vlogmas, to musimy puścić jakąś świąteczną piosenkę. Także zaraz nam coś tutaj wybiorę. Spotify, dobra. No i oczywiście jak vlogmas, to nie wyobrażam sobie żadnej innej piosenki, która mogłaby dzisiaj polecieć. W ciepłym domu chcę być i z tobą tu zostać cały rok jak dziś. Tylko my. No chodź, hop, hop, no hop. Że to już... Zaczynamy vlogmas! Zanim jeszcze pojedziemy, to otworzymy sobie razem te kalendarze. Najpierw sobie otworzymy ten z Twinkle, już się po prostu nie mogę doczekać. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj zapraszam Was też na mojego TikToka, bo nagrałam już też TikToka, jak otwieram ten kalendarz. Mam nadzieję, że to widzicie. Poczekajcie. O, tak zrobimy. Dobra. No, powiem Wam, że ten kalendarz jest po prostu na żywo przepiękny, jest tak porządny. I otwórzmy sobie pierwsze okienko. Ja już wiem, co tam będzie, bo oglądałam bardzo dużo filmików i w ogóle z tyłu jest cała rozpiska, co tam jest. Ale otwórzmy sobie razem. I jest tutaj świeczka Christmas Mint Candy Cane i no, to jest taka czysta, świeża mięta. No jest to troszeczkę słodki zapach. Ja bardzo często widziałam tą świeczkę w sklepie, ale jakoś nie byłam pewna, czy chcę testować tą świeczkę, bo ja jakoś nie jestem fanką mięty, no ale tutaj fajnie cieszę się, bo będę miała możliwość przetestowania tej świeczki. No, fajny to jest zapach, tylko no trzeba po prostu lubić miętę.
Także słuchajcie, pierwsze okienko za nami. Odłożę sobie je tutaj. W ogóle jeszcze muszę Wam powiedzieć, że z tego kalendarza, przez to, że tam jest pełno świeczek i wosków, to z tego kalendarza tak pachnie. No, to był dobry zakup, słuchajcie. I tak się cieszę, bo tutaj jest właśnie dużo tych produktów, których nie dostaniecie w Twinkle i które finalnie nigdy nie znajdą się stacjonarnie w sklepie, więc cieszę się, bo no będzie sobie można je tutaj... Więc naprawdę bardzo się cieszę, że go kupiłam i że w tym roku się zdecydowałam, bo w tamtym roku zastanawiałam się nad tym kalendarzem, ale finalnie się nie zdecydowałam i potem bardzo żałowałam, więc jak tylko w tym roku się pojawiły te kalendarze, to powiedziałam nie, choćby nie wiem, co się działo, zamawiam w tym roku. Zobaczmy sobie jeszcze, jaką będziemy mieli dzisiaj czekoladkę w tym kalendarzu z Lindta. Mamy tutaj jedynkę. O, mamy cukierek. Jaki to jest cukierek? Doppelmilch. Tutaj z tyłu też one są rozpisane. Lindt Mini Double Milk Balls. No fajnie. Skubnę sobie jeszcze coś słodkiego przed wyjazdem. No, dobra. Trochę, wiecie jak to smakuje? Trochę to smakuje jak kinderki, bo w środku ma właśnie taką białą czekoladę, taki biały krem. No, bardzo dobra. Także słuchajcie, pierwsze okienka z kalendarzy mamy otwarte.
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know?
I znowu standardowo wyjechaliśmy za późno.
Jak zawsze.
<laughs> Mieliśmy wyjechać godzinę temu, więc mamy godzinę obsuwy.
Półtorej godziny temu.
Półtorej. No tak, mieliśmy wyjechać o 10, jest 11:30, także standardowimy. Więc będziemy musieli dosyć bardzo się sprężać, bo chcemy w wiele miejsc podejść, a o 19:30 musimy wyjechać, tak plus minus. Standardowo pewnie będziemy latali cały czas i wszystko będzie na biegu. W ogóle znowu czuję, że ta kawa mi tak mocno wsiadła.
No mnie też mocno.
No nie? Bo w ogóle ta kawa w tym ekspresie, który teraz kupiliśmy, mam wrażenie, że ona jest o wiele mocniejsza. W sensie ona tak inaczej, ten ekspres tak inaczej zaparza tą kawę, no nie?
No, na czyste espresso.
Tak, że w tamtym ekspresie jak piliśmy to czyste espresso, to była mocna i każdy nawet, kto do nas przychodził, mówił, że no mocna jest ta kawa, ale ta jest, mam wrażenie, 10 razy mocniejsza, że nawet jak ja ją piłam, to tak czułam, jak ta kofeina mi po prostu wchodzi w krew. Co nie?
No, ale zdecydowanie.
Ty też się czujesz taki bardziej rozbudzony. No. Ale weszło ci tak samo jak wczoraj?
Nawet nie wiem, czy nie trochę bardziej, no bo na pusty żołądek jechałem, więc.
No. No to też niedobrze, że na pusty żołądek.
No, ale przynajmniej jest impreza.
<laughs> Nie zamulamy.
365 chances of the year.
To try to make it right, you have to see it clear.
Wyszliśmy właśnie z palarni kawy, bo kawa, którą mamy u nas w domu, nam się skończyła i chcieliśmy wykorzystać, bo przeczytaliśmy super opinię. Ona się nazywa, jak ona się nazywa?
Noble Coffee.
Jak?
Noble Coffee.
Noble Coffee. I trochę nas poniosło. Wzięliśmy w sumie 4 rodzaje. I tutaj mamy, ona jest szwajcarska czekolada karmel. Tak wygląda. Czekajcie. Tak wygląda. No kurde. Mi się najbardziej podoba ta świąteczna. To jest orzech, czekolada deserowa i karmel, ale to jest chyba ta twoja mocniejsza.
Tak, tak.
No właśnie, bo ja sobie wzięłam takie słabsze, Adam sobie wziął jedną taką mocniejszą dla siebie. I to po prostu najbardziej mnie kupiło. To jest świąteczna. Ona ma tutaj gruszkę, ciasteczka cynamonowe. I jestem tego tak ciekawa. Serio, to może być naprawdę pyszne. W ogóle nigdzie nie widziałam u nas w Łodzi jeszcze świątecznej takiej kawy.
Nie.
I one są, jak to się mówi, świeżo palone?
Tak.
I wszystkie te kawy są świeżo palone i normalnie tutaj na górze one mają datę palenia. Nie wiem, czy to będzie widać. Chyba widać. I na przykład ta była palona 21, czyli ile? Przedwczoraj.
Przedwczoraj.
No, także to był dobry zakup. W końcu znaleźliśmy miejsce parkingowe i idziemy teraz do Starbucksa. Jest tak strasznie zimno, co nie?
Tak.
<laughs> Tak. Idziemy do Starbucksa, bo nie jedliśmy jeszcze nawet śniadania, a jest 14. Także weźmiemy sobie po jakimś croissancie. Adam jeszcze musi skoczyć do toalety. Szybkie siku. I lecimy do TK Maxa na shopping. Mam nadzieję, że będą też jakieś świąteczne rzeczy już. Także zobaczymy, co tam się nam uda znaleźć.
We all need a helping hand to put our things aside.
W Starbucksie już jest cała kolekcja świąteczna i w ogóle coś, co mi bardzo wpadło w oko, to ten syrop do kawy o smaku pierniczkowym. W sensie te syropy to jest sam cukier, ale w ogóle fajnie, że można sobie to kupić do domu.
It's time to take a stand with our eyes open wide. And it will bring out the very best of you.
Znaleźliśmy takie super poduszki, one są w kształcie takich cukierków. Ja widziałam podobne na H&M Home, ale wszystkie były wyprzedane, a te są z takiego super milutkiego materiału, także obowiązkowo bierzemy. I jedna taka kosztuje 150 zł, tak więc sporo, ale no musimy je wziąć. Tutaj znalazłam jeszcze takie laski cukrowe. Widziałam podobne na Homely i chciałam je zamówić, ale te są o wiele fajniejsze i mają taki fajny, mięsisty ten materiał. I tutaj są też takie mniejsze, więc stwierdziliśmy, że weźmiemy dwie takie mniejsze i do tego bierzemy jednego takiego dużego cukierka. No idealnie będzie wyglądał w salonie na kanapie taki jeden duży cukierek. No mega świątecznie.
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know?
Weszliśmy też tutaj na taką sekcję z ozdobami właśnie świątecznymi, takimi w stylu dyskotekowym i zobaczcie, jaką znalazłam laskę cukrową. Jest cała właśnie pokryta takimi szkiełkami, jak taka kula dyskotekowa i w ogóle jest ona w różnych kolorach jeszcze tutaj. To jest tak ogromny wybór bombek, ale niektóre po prostu są przepiękne. Zobaczcie, to jest w ogóle szklana ta bombka i to jest taki lizak. No wygląda to super i ja zazwyczaj jak widziałam właśnie takie bombki, to były one plastikowe albo takie styropianowe, a no te są szklane i naprawdę no wygląda to super i w ogóle są dostępne w różnych kolorach, ale no niestety nie ma czerwonych i no takie różowe nie pasowałyby do naszej choinki, ale gdyby były czerwone, to od razu bym je pewnie wzięła. W ogóle w tym roku zrobili też taką super wystawę, ona jest taka trochę jak z Ekspresu Polarnego. W ogóle fajnie, że właśnie tutaj są też takie manekiny ustawione. Wow, no powiem wam, że naprawdę robi to super efekt na żywo. Ale nawet można się serio poczuć tak jakby się jechało pociągiem, co nie?
Aha. Jest takie wrażenie, że...
No, naprawdę. Mega fajnie. Mnie się tu podoba tyle rzeczy, że ja cały czas chodzę do Adama i mówię, Boże, zobacz to ładne, Boże, zobacz to ładne, Jezu, weźmiemy to. Bo po prostu tu jest tyle pięknych rzeczy. Teraz w ogóle weszliśmy jeszcze na drugą część wystawy. Tutaj są rośliny, są też już gwiazdy betlejemskie. Jezu, zobacz, jakie piękne gwiazdy betlejemskie. Zobacz, są w ogóle przeróżne rozmiary. Są białe, czerwone. Nawet są różowe.
O kurczę.
O kurde. Ej, mega ładne. Jaka to jest wystawa tych gwiazd. No, jest ich tak dużo i są w przeróżnych rozmiarach i w ogóle są tak piękne. Zobaczcie, nawet te białe. No, ja cię. Normalnie gdybym umiała utrzymać taką gwiazdę, to na pewno byśmy już dzisiaj jakąś wzięli. Ale ja wiem, że jak my ją dzisiaj weźmiemy, to ona i tak nam padnie za jakiś tydzień, więc to jest bez sensu. Więc lepiej poczekać i po prostu kupimy jakąś gwiazdę faktycznie przed samymi świętami. Są tutaj w ogóle przeróżne właśnie takie wieńce i są też takie mniejsze, że możecie faktycznie je sobie przyczepić na drzwi, ale no ten naprawdę przykuł moją uwagę, bo jest ogromny i w ogóle on jest tak pięknie przyozdobiony, ale no chyba on się nie nadaje na drzwi, bo naprawdę jest ogromny. Boże, weszliśmy chyba teraz do jakiegoś królestwa z dziadkami do orzechów. Zobaczcie, są przeróżne rozmiary i one tutaj są wszędzie porozstawiane. Są właśnie też nawet takie automatyczne, tak jak właśnie tamten z tym bębenkiem, czy nawet takie małe po prostu do ustawienia. No kurczę, super to wygląda.
To know what's right to do, fighting for a cause. And it will bring out the very best of you. Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas.